Roblox posiada miliony gier, są te popularne i te mniej popularne, jednak te największe gry na platformie mają swoje podróbki, których jest dosłownie setki. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy podróbki i kopie popularnych gier na Roblox. Ja jestem Easy i zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy, no i na pierwszy ogień bierzemy Pet Simulator X, ponieważ ta gra była bardzo popularna 2 lata temu, przez co posiada bardzo dużo podróbek i postanowiłem wziąć ją pod uwagę. No i od razu mówię, że sprawdzimy sobie z dwie gierki i będę wybierać po 5 podróbek, tak aby film nie był za długi. Wybrałem kilka i mamy pierwszą, a mianowicie darmowe Titaniki, Pet Simulator X Modded. Zobaczmy, co to za gra. Jestem, no i mamy do wybrania zwierzaki tak jak w normalnym Pet Simulatorze X. Wiele rzeczy pochodzi z oryginalnej gry z tego co widzę. Ogólnie zauważyłem, że wszystko łaguje, na przykład klikam ten przycisk parę razy i nic się nie dzieje, ale no jednak to podróbka, więc z drugiej strony nie ma co się dziwić. Mamy bardzo dużo coinów, więc otworzymy sobie jakieś jajka, żeby jakieś fajne zwierzaki mieć, może huge Titaniki. Dobra i uwaga, czy coś dostaniemy. Nie sądziłem, że takiego słabego zwierzaka dostanę. Aha, dobra, XD, to jest Titanic, tylko nie pisało, myślałem, że jakiś słaby ekskluzyw, ale tak to git. Mogę sobie na nim nawet jeździć tak jak w oryginalnej grze bez żadnych problemów, tak jak wcześniej wspomniałem, wiele rzeczy i funkcji jest z prawdziwego PSX, więc ta podróbka nie wygląda aż tak źle. Uważam, że fajnie można spędzić czas, czy to samemu, czy to ze znajomymi. Mamy tutaj bardzo dużo jajek do kupienia, może sobie zaraz coś otworzymy. Mamy tutaj też sporo różnych eventów i customowych światów, na przykład Christmas Event, zobaczymy zaraz, co tam jest ciekawego. Szczerze nie wygląda to jakoś źle, szacun, że deweloperzy podróbek dodają takie rzeczy, chociaż się starają, żeby gra jakkolwiek dobrze wyglądała. Zwiedzimy sobie jeszcze bardziej tę gierkę. Wróciłem na spawn, otworzymy sobie jeszcze jakieś jajko. Nic specjalnego nie wydropiłem, chyba kupię coś z tego sklepu. Dobra, co my mamy tu ciekawego? Możemy kupić Game Passy i ogólnie jajka z tego co widzę za walutę, więc coś pomyślimy, żeby przetestować do końca tę podróbkę. Kolejny świat, naprawdę jest ich tu bardzo dużo, ogólnie kupiłem sobie Game Pass. Tutaj zbytnio nic specjalnego nie ma, a więc lecimy sobie na drugą podróbkę. Kolejna podróbka, a nazywa się Diamond Mine PSXOG. Jesteśmy, no i od razu wygląda podobnie do poprzedniej, ponieważ normalnie są tu rzeczy z oryginalnej gry. Wybierzmy sobie zwierzaka i zobaczmy, co kryje ta podróba. Słabo ogólnie, że mamy po 0 coinów i tak dalej. Wygląda na to, że musimy zacząć rozgrywkę od zera, ale najzwyczajniej w świecie nie chce mi się tego robić. No powiem wam, że merchant to za ciekawych zwierzaków nie ma. Sklep za diamenty, tylko szkoda, że mamy ich zero, tak to nic ciekawego sobie nie kupimy. Póki co to jest chyba najgorsza podróba, nie ma tutaj nic specjalnego, jeżeli mam być szczery. I też nie ma w sumie sensu zaczynania tutaj rozgrywki od zera, a więc lecimy do kolejnej, czyli trzeciej podróbki. Ta gra niestety jest prywatna, a więc poszukamy sobie jakiejś innej. No niestety, nic na to nie poradzę, ale i tak czy siak znajdę inną. Dobra, mamy jakąś gierkę, ale nawet zapomniałem jej nazwy XD, ale no mamy tutaj jakąś podróbę, którą trzeba przetestować, a więc lecimy. Od razu z grubej rury lecimy, widzowie moi kochani, kupuję sobie tutaj jajka i zaraz normalnie je otwieramy. Uwaga, i co dostaniemy?
Nie jest źle, zawsze coś, zobaczmy, co ta gra jeszcze skrywa. Wszystkie hoverboardy odblokowane, no fajnie można się pobawić. Dobra widzowie, biorę jeszcze więcej tych jajek, żeby jakieś dobre zwierzaki wydropić sobie. Jakieś huge w sumie też mogę sobie kupić, skoro są za diamenty. Ale teraz mam potężne zwierzaki, co nie? Kupiłem sobie trochę zwierzaków na merchancie, a teraz pora otworzyć jajka. Dobra, zobaczymy, co tutaj wydropimy, oby coś fajnego nam poleciało widzowie, a wy jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu jajko, a przypnę wam serduszko. Otwieramy dalej sobie jajka. Jakiegoś potężnego huge'a mogę kupić. To jednak były Titaniki, teraz to mam ich sporo, ale teraz to potężnie wygląda, ale otworzę jeszcze więcej jajek. Zobaczę, czy w ogóle da się coś fajnego wydropić z normalnych jajek. No nic, jest to jajko za grosze, więc też nie ma co się spodziewać nie wiadomo czego. Bardzo fajna podróbka, jest trochę tych światów, no i też mimo wszystko fajnie da się spędzić czas, a my idziemy do kolejnej. Czwarta podróba, a jest nią Friday Gargantuans, Pet Simulator 99 X Made. No cóż, ta nazwa nie przekonuje mnie za bardzo, ale zobaczmy. No dobra, jesteśmy, to jest z tego co widzę podróba Pet Simulator 99 w połączeniu z X. Możemy sobie wybrać dwa pity. Naprawdę fajnie te zwierzaki wyglądają, nawet da się jeździć na bananie, fajnie da się pobawić, jeżeli mam być szczery. Ale no poza tym to szczerze powiedziawszy zbytnio nic ciekawego tu nie ma, a tę krainę to gdzieś już kiedyś widziałem. Ciekawe, czy na końcu coś będzie, ciekaw bardzo jestem, a no nic nie ma, a tutaj znowu jakiś świąteczny evencik. Tej mapy to akurat ja nie widziałem, fajnie to wygląda. Jako iż podróby są coraz mniej ciekawe i nie chcę wam dostarczać słabego kontentu, no to od razu przechodzimy do drugiej gry. A teraz pod lupę bierzemy sobie grę Brookhaven Roleplay i to właśnie jej podróbki będziemy sprawdzać, niestety tylko dwie, ale po prostu wybrałem najciekawsze, abyście się nie znudzili, zapraszam. Pierwsza podróba, nią jest Brookhaven Roleplay, Apokalipsa Zombie. Powiem wam, że ta gra wydaje się ciekawa, ale zobaczymy po wejściu, idziemy. Szczerze powiedziawszy, to w ogóle nie przypomina Brookhaven, ale jednak ma taką nazwę, więc i tak czy siak przetestuję to. Dobra, możemy się strzelać z innymi i z zombie, fajnie można się pobawić w tej grze. Normalnie ze snajperki heady robię sobie, szczerze fajna gra, mi się podoba, mimo że w ogóle nie przypomina Brookhaven. Teraz normalnie w zombie strzelam. Tutaj jak zawsze Game Passy do kupna, jakieś różne ciekawe rzeczy, ja niestety nic nie kupię stąd póki co. Fajna gra, ale skupia się tylko na jednym, czyli tym strzelaniu i według mnie to trochę minus, ale tak to da się fajnie pobawić. My lecimy do kolejnej, stety bądź niestety ostatniej. Odwrócone Brookhaven Roleplay. No powiem wam, że ciekawie się zapowiada, zobaczmy jak to będzie wyglądać, bo jestem ciekaw. No i rzeczywiście mapa jest odwrócona, ciekawe co da się tutaj zrobić, ale tu jest fajna fizyka, ale po jakimś czasie pewnie oczy bolą od takiej gry, szczerze jestem pod wrażeniem, że podróbka takie rzeczy ma, fajną to iluzję ogólnie daje. Normalnie można wszędzie chodzić sobie, a tak to poza tym to w sumie też nic specjalnego tutaj nie ma, ogólnie zauważyłem, że większość takich gier jest po prostu robiona dla Robuxów, by osoba, która taką grę stworzyła, sobie zarobiła. Dlatego nie kupuję tutaj Game Passów, ponieważ nie popieram plagiatów. Fajna gra, można dobrze się pobawić ze znajomymi, a w tym odcinku niestety byłoby to na tyle. Sprawdziliśmy sobie niektóre podróby popularnych gier na Roblox.
Zostawcie subę na kanale, łapkę w górę, a my widzimy się za jakiś czas. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, dziękuję za oglądanie, cześć.